Ech, która jest godzina? Czwarta siedemnaście, gdzieś godzina od przebudzenia się, opętanym, uwolnienia się modlitwą, zapalenie światła jeszcze w innym pokoju, zwilżenie sobie rąk, dłoni, nadgarstków zimną wodą przez jakiś trochę dłuższy czas, żeby skupić się na swoim czuciu swojego ciała. Odpędza też to demonizm pętania, zwilżenie twarzy zimną wodą, chłodzenie, modlitwa. Teraz Biblię trzymam, którą mam już od drugi dzień. Trzeci, drugi, trzeci dzień Biblię mam już zakupioną, Biblię Tysiąclecia trzymam teraz pod poduszką. Odkąd kupiłem, zakupiłem, dużo spraw wyszło na jaw. I wychodzą kolejne. Właśnie prawdopodobnie, no i wychodzi na to, że para, która mieszkała tu wcześniej na tym domostwie, została przepędzona na, na swój sposób podstępem, bo niektórzy tak robią. I czy nie wtedy przypadkiem nie wysyłali jakichś chłamów na dystanse dalsze za tymi ludźmi, co tu mieszkali, że rzekomo ci ludzie, którzy tu mieszkali, coś takiego sobie ustalili czy ustalali, chcąc, wyprzedzając te fakty, analizując w ten sposób, bo chcąc kiedyś ja trafić do policji, a wcześniej do C I A, <clears throat> ale już nawet jakby mi zaproponowali fajnie, to czemu nie? Ale to w Polsce mógłbym w jakimś tym działać. W wywiadzie specjalnym, wywiadowczym, wywiadzie wywiadowczym, chroniąc bezpie- bezpieczeństwo narodowego. Tak samo ma y, wampir na osiedlu, na ulicy Kwiatowej ma tak samo wampir od strony trzynaście, mówię od strony, to jakieś nawijanie się pojawia, przeciągi, powtarzanie, nadgłaśnianie czyjegoś właśnie, czyjejś pracy, czyjejś pracy naukowej. Było to próbą kradzieży. Takie oznaki, takie objawy zachowawcze. Przywdziawanie sobie jakby pracy czyjejś naukowej, tytułów, zasług, honorów, honorariów, uznań, uznawań. Teraz się obawiam, ponieważ moi rodzice też jadą niedługo na wczasy i warto właśnie zamknąć tę sprawę przed ich wyruszeniem na, na w końcu zasłużony odpoczynek. Razem, że pojadą się odprężyć, żeby nie doszło tego, też byli przez nich, nawet widzicie też nieraz ludzie po swoich rodzicach, że są jacyś pętani, jacyś nieswoi, czy jakąś do siebie w stosunku do siebie nienawiścią, chociaż nie są nienawistni ludzie względem siebie z natury raczej.
Dobrzy ludzie, którzy przecież was kochają, miłują, to mają, tak jak mnie to robiono, trzeba wziąć to pod uwagę też takie wkłady mnie robiono demonistyką właśnie, że na rozkaz jakiegoś demonisty, pana demonów, pana rozsiewającego demonistykę, który na posługach diabła chciał wdrożyć właśnie zamiast uszanować innych zdrowie, pracę, nie skazując na jakieś wygnania, czy jakieś uśmiercania, chłosty, namazy, jak robiono na mnie też, że jechałem po wypiciu choćby nawet piwka wieczorem czy dwóch wieczorem do pracy, to zaraz jakaś nawika, na mnie jakiś pochłam, bo to każdy jest pochłam taki, jak jest namaz jakiejś duszy czyjejś, e, się zastanawia, co się dzieje, co to jest, wtedy jeszcze mało wiedząc na ten temat, bo takich rzeczy nie praktykując nigdy w życiu i wyszło objawienie takie światowe. Mnie chcieli jeszcze przeciążyć tym, bo któraś właśnie wiedźma też na posłudze diabła chciała właśnie zaświadczać dzieciom i innym dookoła, że rzekomo mnie trzeba nachłamać wszelakiej maści złem, chorobami czy jakimś cierpieniem i rzekomo ja pomogę się z tym uporać, będzie tak najszybciej uporać się ze złem tego świata. Oddalając mnie od mojej szczęści, od mojej realizacji miłości, oddalając innych tak samo, bo te, które dzieci się na to ugodziły, że tak ma być, same je to spotyka. I toną wtedy, toną. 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 Zastanawiają się, kto im to odebrał. Sami sobie to odebrali. Tę radość większą, którą mają inni, patrzą, jak to jest, że inni mają tej więcej, więcej radości, szczęścia. Teraz moi rodzice będą wyjeżdżali i bo to się wyczuwało, że jakiś ktoś się zazjawił jakby i sprawdzał kto. Śle im te chłamy, jakieś oczarniania, demonistykę. Którzy to, w to pograli, jak, żeby nie robili tego też moim rodzicom. Kiedy wyjadą moi rodzice na wczasy, bo mogliby moi rodzice zejść z przeciążenia takiego na zawał. Serca takie rzeczy robili ludziom. Zresztą widzę, jak moi rodzice nieraz się męczą właśnie tak zwaną zgryzotą, czy właśnie, że pętani są. No mówiłem, żeby chodzili do kościoła przynajmniej raz w tygodniu, żeby też zawiesili krzyżyk. Mają krzyżyk też kościelny jakiś swój tam, żeby zawiesili jakiś nowy krzyżyk. Raz im przyniosłem też krzyżyk, ale gdzieś go to mają w domu też. Różańce im kupiłem też gdzieś mają w domu, ale też zawsze to chronię, ale żeby poszli do kościoła. Zamodlili się od siebie krzyżyk, z krzyżykiem, żeby demony nie nachodziły nigdy tego domostwa. Wystarczy tylko taka modlitwa do, do Jezusa Chrystusa Nazaretu, swoich przodków i przodków. Też możecie uczynić tak w swoich domostwach. I zawsze to uchroni bardziej. A przynajmniej będzie widzieć zło i potknucia wyraźniej, którzy chcą zaburzyć wam wasza renoma spokoju. I ta dobra renoma swoich przodków i przodków.
Co jest okropieństwem. Co jest jak śmiercią za życia. Rozpoznawani, wyraportując słowem, mową, słowem. W kościołach możecie. Można już w domach, w domu, w mieszkaniu, kto gdzie ma, gdzie jest. Wychodząc do pracy, nie za dużo mówiąc, ale mówiąc właśnie, raportując, nawet sobie nagrać na telefon, wysłać gdzieś do kościołów na przykład. I wśród siebie ze znajomymi też na ten temat rozmawiać, że jest to no, nienormalne, ale że jest to prawdziwe. Tak jak robili w Irlandii, mówili o tym, się tak z tym uporywali. A nie <clears throat> jak po komunistyce, że w Polsce właśnie tacy się ostali, <clears throat> chcą zrobić nam piekło, co już czyni na wszystkie strony świata, co widem. Nie przedwcześnie, tylko akurat wtedy, kiedy doszło do objawień i obaw antychrześcijan, że wyjdzie na jaw, że ludzie zwrócą się ku Kościołowi bardziej jeszcze teraz znowu. To staje się w krainie, w której był komunizm, w której była cenzura, w której bili za mówienie prawdy. Ludzie zabawieni, przetraumatyzowani, na tym chcieli polegać, wykorzystać sytuację, przemęczając ludzi, utrapiając, zastraszając. Ja takim ludziom mówię, żeby spierdalali do Niemczech albo do Rosji. Nie chcę ich w tym kraju. Tu niech dadzą działać Wojtyłowym, prawdziwym chrześcijaninu. Wtedy będzie wdrożone piękno na tym świecie i zdrowie. Nastanie harmonia, czas harmonii. <clears throat> To, że śmiało możecie życzyć, tak sobie życzyć szczerze, a wyjdzie wam na jaw, czy oni wam tak nie życzyli przypadkiem. Antychrześcijanie, czy wam tak nie życzyli w tym kraju. To kogo dzieci chcą tego świata, które stanowić będą przyszłość w tym narodzie? Względem innych narodów, do których będą chciały się przemieszczać w przyszłości z dumą, że były dobre i w porządku, że mogą czuć się, poczuwać w innych narodach mile widziane i chciane, a nie zagrożone. Co wybierają dzieci światowe w tych czasach, które patrzą właśnie, obserwują bacznie i to mi się podoba, że są aż tak douświadamiane, żeby się nigdy nie dały antychrześcijaństwu zwabić do diabła i diablenia. Amen. Konrad Jakobizon osiem trzy jeden dwa jeden osiem zero dwa zero siedem cztery. Względem Jana Pawła drugiego. Amen.
Rozpoznawani od nas się odsuwają i uwalniamy się. Bo jak nie raportujemy, to inni myślą, że się na to godzimy, albo że mamy na sumieniu, że to myśmy ich zainfekowali tym i próbujemy się skryć, choćby w tym, choćby w tym jakimś tam pieklu czy piekleniu, żeby nie mieć jeszcze większej chłosty czy pieklenia czy śmierci. Raportujcie, proszę, raportujcie, a to was uwolni.